Dzień, dzień od świtu po wieczór, zgraną jak talia kart, tę samą sonatę wieczną wciąż pieścił jak jakiś skarb. I cóż pan, panie Hercowicz, za oknem ciemność i śnieg, dałbyś pan spokój sercowicz. Takie jest życie, nie? Niech harmonika cyganka, jak długo ściska mróz, wprost za Schubertem na sankach, ogorzałe, ciemne zboża łany, woda nad wodą latarki. Tak jakby tutaj zabłąkane ptaki pogubiły ogniste pióra. Upadły nad wodą, upadły na wzgórza i połyskują na górach. Z brzegów obudzonych płyną pacierze, płyną z daleka rozchowory. Łysieje powietrze, ostatnie ziarna miodu, pierwsza czerwień klonów, zabity lis na polu, rozstrzelana przestrzeń. Jabłka zejdą pod ziemię, pnie podejdą do oczu, zatrzasną liście w kufrach.
I odezwie się drewno. Teraz słychać
Chyba lekko przesadzam z ubieraniem się. Mam wrażenie, że ta czynność powinna zajmować nie więcej niż minutę, a nie chce zająć mi mniej niż dziesięć. Najpierw temperatura zewnętrzna, potem siła wiatru, potem zawartość szafy, potem od czego zacząć. Jeśli od takich spodni, to gdzie jest koszulka, a jeśli od koszulki, to nie ma takich spodni. Marynarka do tego nie pasuje, skarpetki się zapodziały, majtki podarte. Więc w desperacji i dobrej wierze ubieram się jakkolwiek, żeby po prostu zdążyć do miasta, a tam już patrzą i robią oczy. Ten to się dopiero ubrał jak pajac. Musiał godzinę kombinować. Drogi Septymusie, piszę do ciebie w sprawie prywatnej, bo wiem, że mnie nie zbędziesz. Wyobraź sobie, jaka okoliczność zaszła ostatnio. Znasz dobrze moje życie i nie muszę ci przypominać dawnych dziejów. Podróżując z prowincji do prowincji w służbie cesarzowi, w istocie cały czas pozostawałem sam. Ożeniony w Rzymie, co dobrze pamiętasz, wyjechałem przecież samotnie. Powodem było to, że Klaudia Tarquinia nie chciała dla mnie opuścić dworu. Zażądałem rozwodu i go otrzymałem. Wydawało mi się, że to choroba cywilizowanych kobiet i że poza Rzymem odnajdę oddaną towarzyszkę życia, ale zawsze powtarzało się to samo. Kiedy już kogoś poznałem, musiałem jechać dalej i dalej, a one zawsze miały coś ważniejszego. Rodzinę, spadek albo własnych bogów, których nie chciały opuścić. Za każdym razem rozczarowany ruszałem w pojedynkę, aż w końcu straciłem nadzieję na pozytywny rozwój sprawy. Wiersze korespondencyjne, korespondencja między Abelardem i Heloizą i pomiędzy Septymusem a Kwintusem, postaciami wymyślonymi zresztą, ukaże się jako fragment, część książki pod niewiadomym tytułem, prawdopodobnie na jesieni. Na pewno będą to wiersze, na pewno wyda to świat literacki, natomiast jak to się będzie nazywało i, i kiedy będzie wydane i jakie będzie nazwisko autora, tego nie wiadomo. Drogi Abelardzie, wydaje ci się, że zjadłeś wszystkie rozumy. Znasz takie żydowskie powiedzenie: człowiek myśli, Bóg się śmieje? Na jakiej podstawie sądzisz, że prawdą jest to, co mi piszesz? Czy na mocy twojego męskiego autorytetu? Otóż wiedz, że podporządkuję się tobie i twoim sądom. Wiedz, że będę im posłuszna aż do śmierci, bo Bóg nas połączył węzłami bardzo dziwnymi, pozostającymi niejako w ukryciu, a jednak silniejszymi niż zwykłe małżeństwo. Ale jednocześnie wiedz, że w wielu punktach z tobą się nie zgadzam. Skłonna bym dyskutować nad niejedną kwestią, a w miarę mojej miłości, a miarą mojej miłości niech będzie milczenie, mój uśmiech i poparcie, jakiego ci udzielam.
Ślę je z mojego klasztoru, gdzie poszukuję Boga, do twojego klasztoru, gdzie Bóg szuka ciebie.